Witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy 12 kwietnia, a to Światowy Dzień Czekolady. Przygotujemy dzisiaj specjalne czekoladowe miseczki na nasz lodowy deser. Będziemy potrzebować około dwóch tabliczek czekolady, które rozpuścimy w gorącej kąpieli. Potrzebujemy jeszcze lody, śmietanę i owoce do dekoracji. W tych właśnie balonikach będziemy przygotowywać miseczki czekoladowe. Na początku robimy taki kleksik czekoladowy, który będzie podstawą do naszej miseczki, żeby miał się balonik gdzie trzymać. Następnie bierzemy balonik, owijamy cały spód balonika i robimy taką miseczkę na jego spodzie. Teraz gotowe już baloniki owinięte czekoladą. Czekamy, aż zastygną. A teraz chwila prawdy. Czekolada zastygła, a my zdejmujemy i przekuwamy baloniki. Uwaga! Jedna miseczka. Druga. A teraz już ostatni moment naszych deserów czekoladowych. Miseczki przekładamy na talerz. Możemy go udekorować. Miseczkę przekładamy na talerz. Dajemy lody, oczywiście o różnych smakach. Nakładamy lody. Możemy udekorować owocami. Jeszcze tutaj możemy wziąć sobie truskaweczki. Wkładamy owoce i na górę odrobinę bitej śmietany z truskaweczką. I nasz deser gotowy. Życzę smacznego.